Państwu. Niestety moja córeczka, niestety moja córeczka dzisiaj nie może być obecna tutaj osobiście. Ze względu na zbliżający się termin wyjazdu na operację uznaliśmy, że musimy szczególnie zadbać o jej stan zdrowia. Ale chciałabym Państwu serdecznie w jej imieniu i w imieniu całej naszej rodziny podziękować za Państwa obecność na dzisiejszym koncercie. Dzięki temu, że Państwo tutaj się są, udało nam się zebrać kwotę, która będzie właśnie przeznaczona na leczenie Karolinki. Dzisiejszy koncert jest finałem działań, które były podjęte przez wiele osób. I chciałabym tutaj tym wszystkim osobom serdecznie podziękować. Bardzo dziękuję panu staroście za to, że wyraził zgodę, <laughs> za to, że wyraził zgodę na to, żeby ten koncert noworoczny był przeprowadzony w formie zbiórki charytatywnej dla Karolinki.
Poprosimy tu pana starostę. Bardzo proszę, panie starosto. Człowiek dusza.
Nie ma piękniejszej rzeczy jak troska o nasze dzieci.
Panie starosto, serdecznie dziękuję.
To dla mnie.
Również tak, również za poparcie wszelkich działań, które były podejmowane przez pracowników. Dzięki temu udało się zorganizować na przykład dzisiejszy koncert. Dziękuję bardzo. Tutaj taki drobny upominek od Karolinki. Bardzo dziękuję również osobie, która poprowadziła dzisiejszy koncert, panu Sławomirowi Witkowi, tak.
To, to, to nie było uzgodnione i nie miało tak być.
Również drobny upominek od Karolinki. Bardzo dziękuję zespołom, które zgodziły się charytatywnie dzisiaj wystąpić. Bardzo dziękuję.
Przypomnę, może tu zdenerwowana Leitmotiv, zespół z Jaworzna, Hello. Panowie super przystojni, którzy tu się jeszcze kręcą po scenie, można ich jeszcze pooglądać. Sami robili te fryzury, widziałem.
Tak. Serdecznie dziękuję również pracownikom Starostwa Powiatowego w Będzinie, szczególnie Januszowi Miedunieckiemu i Kindze Wesołowskiej.
Brawo Kinga, brawo Janusz, jesteście tutaj? Pewnie w ferworze pracy. Tam jest Janusz, naczelnik Wydziału Promocji Informacji, tak? A Kinga? Też pani naczelnik. To niech wstanie Kinga na chwilę. Jest Kinga, jest w środku, ale wstań Kinga! A, zawstydzona pani naczelnik. Tacy młodzi naczelnicy w starostwie, panie starosto. Dobry znak.
Tak, podczas tych ostatnich miesięcy zdarzyło się trudnych dla mnie chwil i mogłam liczyć właśnie na wyrozumiałość tych osób. Także bardzo dziękuję. Dziękuję. Chciałabym również podziękować bardzo szczególnie, wyjątkowo dwóm osobom. Są to moje koleżanki z pracy. Dzięki ich zaangażowaniu i uporowi udało się zorganizować wiele działań, które bez nich prawdopodobnie no, chyba by się nie odbyły. Wiem, że włożyły w to wiele pracy, wysiłku, czasami zdarzały się sytuacje naprawdę trudne, stresujące, a mimo to mogłam na nie liczyć. I są to, bardzo proszę o oklaski dla pani Darii Paterek i Agnieszki Siemińskiej.
Ale tutaj do nas prosimy. Prosimy dwie blondyny. Naczelnik i prawie naczelnik. Daria Paterek. Agnieszka Siemińska. To są ich nowe nazwiska, bo <laughs> wcześniej się inaczej nazywały. Zmieniają te nazwiska co chwilę, człowiek się gubi w tym wszystkim. I tylko to, że pracują w starostwie, jest jakby <laughs> jakąś stałą w tym wszystkim. Dwie blondynki, prawda, że ładny obraz starostwa mamy teraz. Do wyboru, do koloru. Dwie blondynki i Agnieszka ciemna. Też też.